Meghan i Harry beda musieli odpowiedzieć na pytania rasizm Elzbiety drugiej i Karola i Sad podjal decyzję. Ksiaze Harry zdradzil już wiele szczególów z życia rodziny królewskiej w swojej autobiograficznej ksiazce oraz w serialu, gdzie wypowiadal się wraz z Meghan. Teraz para będzie musiała opowiedzieć jeszcze więcej. Zostana przesluchani w rozprawie sadowej, dotyczacej rasizmu Elzbiety drugiej i Karola i przed Harrym i Meghan wyzwanie, by opowiedzieć prawdę o poglądach zmarłej królowej i obecnego króla. Sussexowie zeznawać beda w rozprawie, opartej o pozew siostry Meghan. Przyrodnia siostra Meghan, Samantha Markle domaga się siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów, czyli ponad trzysta trzydzieści tysięcy Z L, odszkodowania za zniesławienie, którego miała dopuścić się Meghan w wywiadzie dla Oprah oraz na lamach książki biograficznej Meghan i Harry'ego Finding Freedom. Zdaniem starszej siostry Meghan, księżna skłamała w dwóch istotnych kwestiach. Jedna z nich było opowiedzenie przez Meghan w wywiadzie, iż ta wychowywała się jako jedynaczka. Drugim kłamstwem miał posłużyć się przyjaciel Sussexów, który pisał ich biograficzna książkę. Napisał on, że Meghan do wszystkiego doszła sama. A w dzieciństwie klepała bieda. Autor twierdzi, że księżna musiała pracować od trzynastu roku życia, by mieć na życie. Samantha domagała się, by Meghan odpowiedziała za rzekome pomówienia przed sadem. Księżna jednak przez długi czas angażowała swoich prawników, by nie musiała składać zeznań i w żaden sposób angażować się w sprawy sadowe siostry. Teraz jednak sad wydał orzeczenie, z którego wynika, że zarówno Meghan, jak i Harry beda musieli stawić się przed sadem w ciągu najbliższych miesięcy i złożyć zeznania. Prawie pewne jest, że Samantha zaangażuje swoich prawników, by ci uzyskali odpowiedzi na pytania o to, czy zdaniem księżnej i księcia, Elżbieta druga i Karol trzeci są rasistami. Daily Mail, Fakt.